Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Wow, poparzyłam sobie prawie palce. Witam Was bardzo serdecznie przy mojej porannej kawce. Ale nie będę ściemniać, nie jest to pierwsza kawa, to już dziś druga kawa. U mnie jest godzina 9:30, a ja już w międzyczasie pojechałam na zakupy, pojechałam po kasę na czynsz, teraz czekam na mojego landlorda albo moją landlorkę, bo to jest kobieta, no mniejsza z tym. Zrobiłam już dziś dosyć sporo rzeczy, tak szczerze mówiąc, ale pomyślałam sobie, że opowiem Wam przy kawce, jeżeli ona przestygnie i będzie taka możliwa do wypicia, bo świeżo ją zalałam, no to pomyślałam sobie, że opowiem Wam trochę o pieskach, że zrobię Wam update tak na szybko, albo i nie na szybko, bo pewnie znowu się rozgadam, na temat tego, co słychać u psiaków. Bo ostatnim razem chyba, kiedy o nich opowiadałam, to był live i wtedy miałam trzy psy. Miałam Ananasa, który ma trzy łapki, Kiję, która ma cztery łapki i Zosię, która również ma cztery łapki. No i miałam trzy pieski, z czego jeden jest mój i jest to pies, który leży tutaj. Tutaj leży ten piesek mój. Drugi piesek leży w domu, a trzeciego pieska już nie mam. Nie mam już ananaska, nie mam już pineapple. Chodź, Zosieńko. O, Zosia sobie właśnie ucięła drzemkę. Nie mam już ananasa, ponieważ znalazłam jej stały dom. Tak jest, udało się, znalazłam jej stały dom, bardzo fajną rodzinę i jest to klientka, dla której pracowałam przy katalogu. Nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli nie pamiętacie, to zapraszam Was do obejrzenia moich dwóch odcinków, w którym pokazuję Wam moją pracę przy katalogu, a w zasadzie dokładniej to polecam Wam zwłaszcza obejrzenie pierwszego odcinka na ten temat. Czyli to będzie odcinek, w którym Zosia również się pojawia, ponieważ Zosia musiała ze mną pojechać do pracy, bo nie miałam co z nią zrobić. No i tam pokazuję Wam takiego małego chłopca, na którego mówią Boss. On chyba ma na imię Bosch, dlatego taka gra słów. No i właśnie ten mały Boss, jego mama i mój fotograf z tego dnia zdjęciowego postanowili zaadoptować ananasa, pineapple. A więc cieszę się bardzo, bo widziałam, jak odnosili się do Zosi i byli bardzo fajnie nastawieni do zwierzaków, bo wiecie, różne ludzie mają podejście do zwierząt, zwłaszcza dzieci. Zauważyłam, że dzieci albo są bardzo delikatne w stosunku do zwierząt, albo traktują je trochę jak przedmioty. No więc ten chłopiec podchodził do Zosi bardzo fajnie, bo przynosił jakieś zabawki, ale trzymał taki dystans na takiej zasadzie, że Było widać, że traktuję ją jak żywą istotę, a nie jak jakieś krzesło, wiecie, jak niektóre dzieci albo nawet niektórzy ludzie dorośli mają takie podejście. Także teraz mam dwa pieski, dwie suczki, druga suczka jest w środku i śpi sobie w domu, więc na razie nie będę jej budzić. I powiem Wam jeszcze, że treningi Zosi odnoszą sukces. Chyba jest trochę za ciepło, żebym Cię trzymała na kolanach. No właśnie. Teraz jak nagrywam odcinek, to musiałam wyłączyć wiatrak, bo początek jest z wiatrakiem. Zobaczę, czy będzie słychać różnicę. Wczoraj coś nagrywałam z wiatrakiem i była masakra, więc musiałam później dograć resztę materiałów. Nie będę teraz ryzykować. No i jest bardzo gorąco bez wiatraka, także mam nadzieję, że zaraz nie zacznę się pocić masakrycznie. No i tak, i dziewczyny na początku dogadywały się bardzo różnie, a to raczej Zosia miała jakieś problemy. Zosia jest z natury bardzo zazdrosnym pieskiem, no i nie potrafiła sobie poradzić z tymi wszystkimi, wszystkimi emocjami. I nawet musiałam ją karmić, słuchajcie, w mieszkaniu, w domu, wstawiać miskę do środka. I Zosia jadła w środku, a Kija, ten drugi piesek, którego nadal jeszcze mam, jadła na zewnątrz, bo inaczej to po prostu Zosia chciała rozszarpać Kiję na kawałki. Także no nie było wesoło, nie było wesoło. Na początku to one nawet pić nie potrafiły z misek obok siebie. A teraz już od chyba tygodnia dziewczyny mogą pić niedaleko siebie i nie ma żadnego najmniejszego problemu. A od 3 dni, słuchajcie, Zosia i Kija mają miski w odległości, no nie wiem, metra od siebie i jedzą w tym samym pomieszczeniu. To jest po prostu taki przeskok, że masakra. Dodatkowo teraz ja zaczęłam dominować Zosię, że tak powiem, bo wcześniej Zosia była po prostu, wiecie, king in a castle albo queen in a castle. A więc nie, pokazałam jej już, gdzie jest jej miejsce i nie pokazałam jej tego żadnymi krzykami ani byciu nerwową, bo zauważyłam, że kiedy ja się denerwowałam, to Zosia była jeszcze bardziej zdenerwowana, a nie tylko Zosia zresztą, bo Kija tak samo. A więc teraz podchodzę do niej na spokojnie. Jeżeli to Wam się przyda, to dam Wam taką wskazówkę, że przygniatam ją do ziemi, jedną ręką trzymam jej tutaj główkę, ale nie tak mocno, a drugą kładę jej na brzuszku i masuję jej brzuch. No i tam tłumaczę jej, tłumaczę, wiadomo, że tyle, ile ona zrozumie, to zrozumie, ale chodzi o to, że mam spokojny ton, natomiast pokazuję jej, że ja tutaj podejmuję decyzję. Także nie ma żadnej przemocy psychicznej, po prostu pokazuję, gdzie jest koniec, jakby jak daleko może się posunąć. No i zaczęło to przynosić efekty. Zaczęłam też Zosię teraz trenować, więc Zosia zaczyna siadać i kiedy mówię jej wait, no to czeka na mnie.
Ale dlaczego dzisiaj nagrałam ten odcinek? <laughs> Nagrałam go dlatego, chciałam Wam opowiedzieć po prostu, co wydarzyło się dziś rano. No więc jeszcze jedna sprawa jest taka, kto gdzie śpi. Od początku, kiedy mam Zosię, Zosia śpi ze mną w łóżku i nie chciałam wprowadzać do jej życia jakiejś rewolucji w związku z innymi psami, więc nie chciałam jej nagle przenosić z łóżka na zewnątrz czy na podłogę. No bo dlaczego miałabym nagle wywracać jej życie do góry nogami? I tak już sporo się u niej zmieniło. A nie zapominajmy, że ona jest szczeniakiem. Zosia ma ile? Trochę ponad 3 miesiące tak naprawdę, więc ona jest malutka. No więc na początku było tak, że Pineapple i Kia spały na dworze na tarasie moim. I ja mam fence, jak jest fence po polsku? Płot. O, ja mam płot, także mam odgrodzoną tutaj część mojego domu. I tak naprawdę no, dziewczyny spały na dworze, ale to było tak, jakby spały w środku, szczerze mówiąc, bo nie spały na ziemi, tylko spały sobie na takim drewnianym dywanie, jak to tutaj mój landlord nazywa tę część mojego mieszkania. I spały sobie właśnie na dywanie. Mam też taki tak zwany beanbags, czyli to, na czym teraz siedzę, taka torba z grochem w środku, taka poducha powiedzmy, więc one miały tutaj wygodnie, jest ciepło. Miały jeszcze taką poduszkę dla psa wyłożoną, miskę z wodą, także wiecie, było im dobrze. Ale kiedy Pineapple została adoptowana, no to Kia zaczęła płakać, jak zostawała sama na dworze. No i wcale się nie dziwię, no i wiecie, dwie, trzy nocy dalej spała sama, ale nie przestawała płakać i tak mi się po prostu serce krajało, że stwierdziłam, że no kurczę, dobra, niech wejdzie do domu. Nie chciałam jej wpuszczać do domu na początku z dwóch powodów. Pierwszy powód to była Zosia, bo ona naprawdę była mega zazdrosna. A drugi powód był taki, że Kia po prostu nie potrafi się załatwiać jeszcze. To znaczy potrafi się załatwiać, ale nie rozróżnia za bardzo, gdzie jest miejsce do załatwiania się, a gdzie jest miejsce do spania. Także ona po prostu załatwia się, powiedzmy, pod siebie. No i bałam się, co to będzie. Ale teraz już od kilku dni Kia jest w środku w domu, nie siedzi ze mną na łóżku, nie śpi ze mną w łóżku, dlatego że jest to po prostu miejsce Zosi. Też zresztą nie wiem, gdzie Kia trafi, jeżeli chodzi o rodzinę. To znaczy, no na pewno jak będzie adoptowana, no to chcę, żeby trafiła do dobrej rodziny, ale nie wszyscy śpią z psami. Więc nie chcę jej przyzwyczajać do tego, że wiecie, że ona śpi w łóżku razem z ludźmi. No i wszystko było ok, ale dziś śpię sobie, była godzina jakaś, no nie wiem, 6:30, coś takiego. Akurat dziś zostawiłam drzwi otwarte w domku, bo dzięki temu przynajmniej mniejsza szansa na to, że Kia załatwi się w domu, bo czasami zdarzy jej się już wyjść na dwór, żeby zrobić kupę. No i dziś leżę sobie w łóżku, już widzę, że jest wschód słońca, bo akurat jak mam drzwi wychodzące z mojej sypialni, To tam jest akurat wschód słońca, także już powoli zaczyna się robić jasno, ale to nie słońce mnie obudziło. O nie, dziś obudził mnie smród. I to był taki smród, że ciężko to w ogóle opisać. Nie czułam nigdy tak dziwnego zapachu i jeszcze na początku byłam taka strasznie śnięta, także myślałam, że nie wiem, że może z kompostem coś jest. Nie wiem, po prostu różne dziwne myśli mi przychodziły do głowy, ale tak sobie myślałam, a jest jeszcze wcześnie, poleżę sobie jeszcze chwilę i tak dalej, ale smród był nie do wytrzymania. No, kawka już jest do picia. Tak, więc smród był nie do wytrzymania i pomyślałam sobie, no nie, pewnie ktoś się załatwił w domu. Ale nie był to taki zapach jak, no, standardowo, kiedy pies się załatwi. No ale dobra, zaczęłam szukać po mieszkaniu i nagle znalazłam. Znalazłam coś mega dziwnego. To była taka brązowo-czarna jakaś kubka, która nie wyglądała wcale jak psie odchody. No i w ogóle sorry za taki temat, ale chciałam się z wami podzielić tym, co dziś się wydarzyło. No więc ja nad tym stanęłam i zastanawiam się, co to jest. Przyglądam się trochę bliżej. No i poczułam, że to jest rzeczywiście epicentrum właśnie tego smrodu, że to jest przyczyna tego smrodu. Myślę sobie, Jezus Maria, co to w ogóle jest? Myślałam sobie, że no rzeczywiście któryś z psów się załatwił i to było strasznie dziwne, to nie wyglądało właśnie jak kupa. Ale pomyślałam sobie, któraś z dziewczyn pewnie coś dziwnego zjadła w ogrodzie, no różne rzeczy się zdarzają. No więc niewiele myśląc poszłam po papier toaletowy do łazienki, chciałam to sprzątnąć, ale jak wracałam z papierem toaletowym, to nagle Kija podbiegła do tego, złapała to w zęby. <laughs> Jezu, mi się po prostu zrobiło słabo, to był taki smród, nie wyobrażacie sobie, a ona wzięła to do buzi i zaczęła to gryźć. No więc ja niewiele myśląc podniosłam ją do góry i wyprowadziłam z domu. I jak ją trzymałam, chciałam jej to wyciągnąć jeszcze z buzi, ale nie chciałam tego dotykać, więc miałam taki plan po prostu w głowie, że wyciągnę ją na zewnątrz, złapię za papier toaletowy i jej to wyciągnę, ale jak ją wyprowadzałam, to nagle w tym momencie z tej kubki, którą ona tam gryzła, wypadła łapka. Ach, wiecie, co się okazało? Że Kija dziś poszła na polowanie i przyniosła mi zabitą i no już zdechłą żabę. I ja nie wiem, o której godzinie ona mi przyniosła tą żabę, ale ewidentnie już ta żaba zaczęła, nie wiem, czy się rozkładać, ale zaczęła wydzielać jakieś dziwne zapachy. Jezu, ja po prostu myślałam, że zejdę, jak ja to widziałam. To było tak obrzydliwe. Fu! I to był taki smród i nie udało mi się tego jej wyciągnąć już z buzi, bo nie wiem, czy kojarzycie, czy mieliście szczeniaki, ale szczeniak jak ma jeszcze tą fazę taką, że chapie wszystko po prostu i zjada jak leci, to one tego nawet nie gryzą. Jak miałam killerka, pieska, którego miałam z moimi rodzicami, z moją siostrą, to jak on był szczeniakiem, to on po prostu jak łapał coś na spacerze, to on to połykał od razu, a no potem miał problemy z żołądkiem i wymiotował.
Ale nie było sposobu, żeby go powstrzymać, także Kija też dziś właśnie chapnęła i połknęła od razu. A po prostu nie wiedziałam, co zrobić. A najgorsze jest to, że to był taki smród, ale to taki smród, że ja po prostu do tej pory jeszcze czuję to od niej. Pomimo tego, że ona później dostała normalne śniadanie, to psie, które nie jest jakoś super pachnące, ale uwierzcie mi, w porównaniu z tym smrodem, to jedzenie pachnie jak, nie wiem, jak róże świeżo zarwane. Ach, Boże, ja nie chcę dyskryminować Kiji, bo to nie jest jej wina i ona mi przyniosła prezent, pewnie jest dumna z tego powodu, ale no nie mam ochoty dzisiaj głaskać, zwłaszcza że Kija, jak ja ją głaszczę, to ona ma straszną ochotę mnie lizać. Także no nie. I właśnie tutaj mam ten problem, że kurczę, ciężko jest zapanować nad Kiją. Każdy pies jest inny. No i Kija przeżyła trochę rzeczy w swoim dzieciństwie. No ona nadal jeszcze przechodzi przez dzieciństwo, ale ewidentnie widać, że ma pewnego rodzaju traumy, także ja jej nie dyskryminuję absolutnie, ale ona robi najbardziej obrzydliwe rzeczy, jakie mogą być. Kiedy widzę, że ona się załatwia, kiedy robi dwójkę, to muszę szybko lecieć i sprzątnąć to, co ona zrobiła, bo inaczej ona to zjada. No i powody są różne. Jednym z powodów może być trauma i może być to, że ona próbuje ukryć to, co po prostu wydaliła. Mogą być też inne powody. Czasami to wynika z niedoboru witamin, albo wynika to czasami też z takiego skrajnego przegłodzenia, ale wydaje mi się, że tutaj kwestią może być trauma z dzieciństwa i po prostu ona ma bliznę na brzuszku. Ja nie jestem pewna, skąd to się wzięło, ale być może przeżyła coś naprawdę traumatycznego, tym bardziej, że bardzo dramatycznie reaguje w niektórych sytuacjach i weterynarz powiedziała mi, że ona na początku, kiedy ktoś ją uratował i przywiózł do weterynarza, to ona darła się w niebogłosy, widząc człowieka albo widząc jakikolwiek ruch. Jak ja ją tutaj przywiozłam, to na początku też płakała, ona nie potrafiła chodzić, słuchajcie. Ona jak chciała zejść ze schodka, to czołgała się na dół. Także nadal zdarza jej się jeszcze robić taki dramatyczny pisk i krzyk, ale to już jest naprawdę rzadkość. No i czasami nawet stawia się Zośce. Zośka i tak jeszcze wygrywa. Ona ma strasznie dominujący charakter, a Kija jest takim mega słodziakiem, który cały czas chciałby się przytulać, głaskać i całować, ale no właśnie, niestety je kupy. Przynosi mi zdechłe żaby, które potem zjada. Co więcej, kiedyś przyniosła mi zdechłego ptaka, którego na pewno upolowała sama, a któregoś razu zauważyłam, że jakaś taka zadowolona zaczęła tutaj sobie biegać i strasznie skakała, no i coś tam sobie gryzła, ale z takim bardzo dużym zadowoleniem i zastanawiałam się, co to jest. Dziewczyny czasami przynoszą jakiś plastik, nie wiem skąd. Także stwierdziłam, że zobaczę, co to jest, bo była zbyt podekscytowana. I ja patrzę, a jej z pyska wystaje głowa wróbelka, a reszta ciałka to już jest szkielet.
Także Zosia chyba chce mi dać, Zosia nie, całe szczęście Zosia nie, ale Kija chce mi dać chyba różne prezenty. No chciałabym powiedzieć, że doceniam te prezenty, no nie doceniam tych prezentów, także taki jest update z pieskami. Dziś Kija zjadła żabę. Słuchajcie, szukam rodziny dla Kii, ona jest przesłodkim pieskiem. I niesamowite jest to, jak ja patrzę, jak dziewczyny dojrzewają. Zosia to jest w ogóle, no, w 70% inny pies. To znaczy nadal został jej ten taki zadziorny charakterek i niech on sobie zostanie, ale jest już w 100% do opanowania. Zaczęła się mnie słuchać, nie wyżywa się na innych psach. To w ogóle, co ona teraz robi z jedzeniem, że jest w stanie zjeść ze swojej miski obok innego psa, to jest taki przeskok, że aż mi się serce raduje jako mamusi. Naprawdę mega się cieszę, jestem bardzo zadowolona. No, ale muszę popracować trochę bardziej intensywnie nad tym, żeby Kija znalazła dom na stałe, ponieważ jednak z dwoma psami dla jednej osoby może być po prostu ciężko. Wiem, że jest dużo osób, które mają dwa psy, może nawet trzy psy, ale dla mnie to jest jednak troszeczkę za dużo. No, jak siedzimy w domu, no to nie ma problemu, no bo dziewczyny latają sobie po ogródku, ale jak na przykład jedziemy na plażę czy coś, ja zabieram obie dziewczyny i Zośkę trzymam w torebce, <laughs> a Kiję mam w takim koszyku, który stawiam sobie na podłodze w skuterze? No, mogę to chyba nazwać podłogą. Także jest to w 100% do zorganizowania, ale przyznam szczerze, że jest to dość duży ciężar po prostu. Nie mówię tutaj o kilogramach, bo dziewczyny jeszcze są małe. Po prostu ciężko jest mi niektóre rzeczy zorganizować i też ja postawiłam sobie taką granicę, kiedy mam pieski, dla których jestem rodziną zastępczą, że nadal pamiętam, że to nie jest mój pies. To znaczy, Kija jest przecudowna i opiekuję się nią, bawię się z nią, drapię się z nią, drapię ją i bawimy się razem w trójkę z Zosią, albo nawet więcej osób lub psów, bo teraz ostatnio nocowałam u moich znajomych, bo wynajęli na kilka dni taką wielką willę i były tam 4 pieski, także w ogóle wiecie, było psie przedszkole normalnie. Także jak najbardziej dbam o Kiję, bawię się z nią, okazuję jej uczucia, ale jednak wiem, że to nie jest mój piesek. Także fajnie, jeżeli ona trafi do rodziny, dla której będzie tym jedynym psem. No to myślę, że jeżeli chodzi o update z pieskami, to teraz już wiecie, co słychać, jak wygląda sytuacja i chciałam się pochwalić, że jest lepiej, ale z drugiej strony też chciałam Wam opowiedzieć tę historię o żabie, bo jest to historia obrzydliwa.
No i cóż, na dziś to już wszystko. Aha, jeszcze tylko powiem, że sorry, jeżeli jakość tego nagrania jest słabsza, ale dziś nagrywam telefonem. Poprzedni odcinek też nagrałam telefonem. Moja kamera działa, ale uchwyt mi się zepsuł od niej i czekam teraz na dostawę i nie mogę kamery przyczepić do statywu, więc jakbym chciała nagrywać moją kamerą, to bym musiała wszystko tak trzymać w ręku. Teraz tak patrzę, nagrałam ponad 18 minut, no to ręka by mi ścierpła, jakbym tak musiała to wszystko trzymać ręką. Ale ostatni odcinek nagrałam telefonem i powiem Wam, że jakość jest ok. Tak naprawdę ja nie widzę jakiejś większej różnicy w jakości. Znaczy, jeżeli chodzę z telefonem i nagrywam, to widzę absolutnie jakość i różnicę w jakości. Jeżeli puszczam film na komputerze, to też widzę różnicę w jakości, ale kiedy odtwarzam to z telefonu, to takiej różnicy nie widzę. Mam nadzieję, że przesyłkę dostanę niedługo, bo chcę się wybrać na wycieczki, ponagrywać, polatać dronem, no ale do tego już będę potrzebowała uchwyt, żeby móc zaczepić kamerę na statywie. Bo jednak nagrywanie z ręki nie wygląda najlepiej, a poza tym no ja nie czuję się najbardziej komfortowo. No to słuchajcie, dziękuję, że mieliście ochotę wysłuchać, co tam słychać u dziewczyn. Dziękuję też bardzo moim patronom. Bardzo Wam dziękuję, dlatego że to dzięki Wam kupuję dziewczynom jedzenie, to dzięki Wam kupuję jedzenie, które zawożę też weterynarzom, to dzięki Wam opłaciłam rachunki za weterynarza dla Zosi, dla Kii. Dla Pineapple nie opłaciłam weterynarza, dlatego że miałam ją tylko 2 albo 3 dni, także te rachunki wcześniej już były przez kogoś innego opłacone. No i niedługo Zosię czeka operacja w ogóle. Ale nie bójcie się, nic z nią się złego nie dzieje, natomiast będziemy ją sterylizować. To jest bardzo duży problem na Bali, więc nie mogę ryzykować, żeby Zosia biegała sobie bez sterylizacji po ogródku, bo nie wiadomo, co się stanie. No, także każdemu patronowi, nawet jeżeli wpłacacie najmniejszą kwotę, to dziękuję bardzo mocno, bo nie musicie tego robić, a jednak dzięki Wam mogę pomagać psiakom, no i dzięki Wam mogę nagrywać odcinki. To brzmi tak głupio, że o, dzięki Wam, że przelewacie mi pieniądze, mogę nagrywać odcinki, ale tak szczerze mówiąc, przez ostatnie 3 dni siedzę cały dzień w domu. A to dlatego, że nagrywam odcinki na jeden kanał, na drugi kanał, no i nagranie zajmuje jakąś tam część czasu, w zależności od odcinka, ale czasami to nagrywanie nie trwa aż tak długo, natomiast później montowanie to już jest inna para kaloszy. Wczoraj jeden odcinek, który poleciał na drugi kanał, czyli na Pantinkę w internetach, montowałam 6 godzin. No także wiecie, trochę to czasu zajmuje, a ja lubię mieć z Wami kontakt i lubię sobie z Wami pogadać, także ta poranna kawka będzie chyba częściej się pojawiać. Dajcie znać w ogóle, czy Wam się podoba taki koncept.
No i dzięki temu właśnie, że wspieracie moją twórczość, to mogę się poświęcić bardziej YouTube'owi, bo nie ukrywam, że YouTube pasjonuje mnie teraz bardziej niż modeling. O modelingu chętnie Wam poopowiadam. Oczywiście nie powiem nie, jeżeli będę zabukowana do pracy modelingowej, ale YouTube bardziej mnie kręci. A wiecie dlaczego? Dlatego, że mam interakcję z Wami i to jest właśnie mega czadowe. Dlatego dziękuję i za to, że wspieracie mnie na Patronie, i za każdy komentarz, za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję, bo to dzięki Wam ten kanał w ogóle istnieje. A na dziś to już wszystko. Ja jak zwykle dziękuję, że byliście ze mną. Życzę Wam udanego, miłego i słonecznego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye!